Cześć! W tym odcinku pokażę Ci, że warto poświęcić kwadrans rocznie na swoje rozliczenie PIT. Nie będzie kosztować Cię to wiele wysiłku, a może zapewnić dodatkowy zastrzyk gotówki. Wystarczy, że skorzystasz ze swojego smartfona, komputera i poświęcisz chwilę swojego czasu. Nie potrzebujesz eksperckiej wiedzy podatkowej, aby prawidłowo rozliczyć się z urzędem i skorzystać z przysługujących Ci ulg. W pierwszej kolejności warto wyjaśnić, jak to działa, że w ramach rocznego rozliczenia z fiskusem mielibyśmy od niego otrzymywać jakiekolwiek pieniądze. Otóż system podatku dochodowego od osób fizycznych jest skonstruowany tak, że zaliczki na jego poczet są odprowadzane co miesiąc przez płatnika podatku. Jeśli jesteś pracownikiem w szerokim tego słowa znaczeniu, czyli otrzymujesz wynagrodzenie na podstawie umowy o pracę, zlecenia czy o dzieło, zaliczki na PIT są odprowadzane przez Twojego pracodawcę. Natomiast w ramach corocznego rozliczenia możemy skorzystać z różnorakich ulg i preferencji podatkowych. Po ich uwzględnieniu w naszym PIT może się okazać, że z powrotem otrzymamy część podatku, który był potrącany z naszej pensji. Aby zapewnić sobie dodatkowy przypływ gotówki z rozliczenia PIT, będziemy potrzebowali dokumentu zwanego PIT-11. Jest to formularz podatkowy, który jest wypełniany przez naszego pracodawcę. Z treści tego dokumentu możemy uzyskać precyzyjną informację odnośnie tego, jakie zaliczki na PIT oraz jakie składki ZUS zostały potrącone z naszej pensji. Uzupełniony PIT-11 powinniśmy dostać od naszego pracodawcy jeszcze przed końcem lutego. W oparciu o ten dokument przepisujemy informację na PIT, który jest składany przez nas do Urzędu Skarbowego. Mając na uwadze, że termin rozliczenia PIT mija z końcem kwietnia, nie powinno nam zabraknąć czasu na uwzględnienie naszych ulg podatkowych. A jakie przychody mogą zostać ujęte na PIT-11? To przede wszystkim pensja, wynagrodzenie z umów zlecenie i o dzieło oraz zasiłek wypłacany przez płatnika, a finansowany przez ZUS. Zobaczmy. Przychody, koszty uzyskania przychodów, dochód, dochód zwolniony od podatku, zaliczka pobrana przez płatnika i składki na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne. Co z tym wszystkim zrobić? Opcja pierwsza. Ignorujesz PIT-11, nie zwracasz na niego uwagi, masz go głęboko w szufladzie. Jeśli twoim jedynym źródłem dochodów jest praca, zlecenia lub nawet kilka prac, to możesz to zrobić. Urząd Skarbowy rozliczy się za ciebie. Ale nie bez konsekwencji, ale o tym za chwilę. Opcja druga. Patrzysz na PIT-11 i spoglądając na kolumnę dotyczącą zaliczek na podatek, które były przecież ściągane z twojej pensji, decydujesz, że chciałbyś otrzymać swoje pieniądze z powrotem. W tym celu nie możesz pozostać bierny, ponieważ korzystając z automatycznego rozliczenia przez Urząd Skarbowy nie zostanie uwzględniona żadna z ulg. W rezultacie wszystkie pieniądze, które były odprowadzone z twojej pensji, pozostaną już u fiskusa.
Dlatego przerzucasz dane z formularzy PIT-11 do darmowego programu PITax.pl i w zasadzie tyle. Program na podstawie Twoich danych podpowie Ci wszystkie należne ulgi, dzięki czemu zapłacisz możliwie niski podatek albo otrzymasz najwyższy możliwy zwrot. W każdym razie w portfelu będziesz mieć więcej niż przy opcji pierwszej, która polegała na jakże przemyślanym, intensywnym ignorowaniu kawałka papieru. Widzisz, jednak są jakieś konsekwencje. Zastanawiasz się, ile wysiłku będzie Cię kosztować rozliczenie przy pomocy programu PITax.pl? W grę wchodzą nieznaczne ruchy rękami, gałkami ocznymi oraz trochę Twojego wolnego czasu. Mniej więcej tyle, ile trwają dwa odcinki cyklu Łatwe Podatki. Taka jest cena zwrotu podatku, który, przypominam, może wyglądać naprawdę imponująco. Na rozliczeniu przez PITax.pl możesz wyraźnie zyskać, a jeśli chcesz, możesz jednocześnie pomóc potrzebującym. W trakcie rozliczenia wybierz jedną z zaproponowanych organizacji pożytku publicznego, a 1,5% Twojego podatku zamiast do budżetu państwa trafi do budżetu tych, którzy dbają o środowisko, zwierzaki lub niezwykle potrzebujące dzieciaki. Niezmiennie czekam na komentarze z propozycjami tematów do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.